Pytacie, Violetta, kiedy użyć gerund, a kiedy infinitive? Świetne pytanie, prawda? I dziś podzielę się z Wami zasadami, listami z czasownikami oraz wskazówkami, które pomogą Wam swobodnie używać i rozróżnić gerund od infinitive. Ale zanim to zrobię, przypomnijmy sobie, co to są gerund oraz infinitive. Gerund to czasownik z końcówką ing, który zachowuje się w zdaniu jak rzeczownik. Na przykład working – pracowanie, running – bieganie, cooking – gotowanie. Rzeczownik odpowiada na pytanie kto co, prawda? Czyli co? Pracowanie. Co? Bieganie. Co? Gotowanie. I wyraźnie tu widać, że są to rzeczowniki, które też często nazywamy rzeczownikami odczasownikowymi, ponieważ tworzymy je od czasownika. Na przykład I enjoy reading. Lubię czytanie. She hates cooking. Ona nienawidzi gotowania. Ale uwaga, nie każdy czasownik kończący się na ing to gerund. Na przykład w zdaniu I am reading, reading jest czasownikiem w czasie present continuous. I zdanie to przetłumaczymy: ja czytam. Co robię? Czytam, czyli jest to czasownik. A teraz popatrzmy, co to jest infinitive. I jest to po prostu słówko to używane z podstawową formą czasownika. Na przykład to relax, zrelaksować się. To see, zobaczyć. To read, czytać. I oto przykłady zdań. I want to relax. Chcę się zrelaksować. I hope to see you. Mam nadzieję, że cię zobaczę. I to relax oraz to see są właśnie naszymi infinitive ze słówkiem to. Nie musisz niczego notować, ponieważ przygotowałam dokument PDF do tej lekcji, który możesz sobie zupełnie za darmo pobrać i wydrukować. Wystarczy, że klikniesz na link, który jest w opisie, wpiszesz swoje imię oraz adres mailowy i dokument ten trafi prosto do Twojej skrzynki mailowej. Jest to zupełnie darmowa usługa, od której możesz odsubskrybować w każdej chwili. A gdy chcesz w tym roku zacząć mówić po angielsku, lecz czujesz, że musisz podciągnąć gramatykę i słownictwo i chcesz to zrobić niewielkim kosztem, w swoim własnym czasie i tempie, to zapraszam do moich kursów online. Jeśli jesteś na początkującym etapie nauki angielskiego i chcesz zacząć od budowania poprawnych zdań, to kurs 5 czasów równa się 90% angielskiego jest najlepszym tutaj wyborem. Bez tych 5 podstawowych czasów gramatycznych nie da się swobodnie komunikować po angielsku, ponieważ stanowią one aż 90% języka angielskiego. Natomiast kurs Perfect, Present Perfect pomoże Ci w końcu raz na zawsze zrozumieć i polubić te trudne dla nas Polaków czasy perfect.
Kurs 5-dniowy English Booster, angielski w podróży, jak sama nazwa mówi, pomoże Ci poznać słownictwo oraz wyrażenia potrzebne w podróży, czyli na lotnisku, w hotelu, restauracji, a także nauczy Cię pytać o drogę. Linki do wszystkich kursów są w opisie. Nie czekaj, dołącz już teraz i zacznij komunikować się po angielsku. Do zobaczenia na kursie. No więc przechodzimy do gerund oraz infinitive i zaczniemy od trzech ogólnych zasad, a następnie podam Ci 5 list z czasownikami. Wystarczy, że je zapamiętasz i już nigdy nie będziesz mieć problemu z użyciem gerund i infinitive. I oto pierwsza zasada. Zarówno gerund, jak i infinitive mogą być podmiotem w zdaniu i stać na początku. I możemy powiedzieć: Swimming is my favorite sport. Pływanie jest moim ulubionym sportem. I to było zdanie z gerund. A teraz popatrzmy na zdanie z infinitive. To swim is my dream. Nawet się zrymowało. Pływać to moje marzenie. I oba brzmią ok, lecz infinitive jako podmiot brzmi bardziej formalnie, to drugie zdanie, brzmi bardziej formalnie, wręcz poetycko. To swim is my dream. I w codziennej mowie raczej się go nie używa. Gerund jest o wiele bardziej naturalny. Są jednak trzy sytuacje, gdzie użycie infinitive jako podmiotu brzmi bardziej naturalnie. I oto one. Pierwsza, gdy podajemy instrukcję. To open the door, press the button. Aby otworzyć drzwi, naciśnij przycisk. Druga, gdy tłumaczymy drogę. To get to the station, turn left. Aby dostać się na stację, skręć w lewo. A trzecia, gdy podajemy definicję słownikową. To teach means to give knowledge. Uczyć oznacza przekazywać wiedzę. Zasada numer 2. Po przyimkach, czyli takich słówkach jak in, on, at, about, a także before czy since oraz kilku innych, zawsze użyjemy formy gerund. Popatrzmy na przykłady. Thank you for helping me. Dziękuję za pomoc. I am interested in learning Spanish. Jestem zainteresowana nauką hiszpańskiego. I look forward to hearing from you. Z niecierpliwością czekam na wiadomość od ciebie. Call me before leaving. Zadzwoń do mnie przed wyjściem. Proszę zauważ, że przyimki są częścią phrasal verbs, czasowników frazowych, więc po nich też użyjemy gerund. Na przykład give up oznacza przestać, zrezygnować.
I gave up smoking przetłumaczymy jako rzuciłam palenie, czy rzuciłem palenie. I naszym przyimkiem jest up, dlatego musieliśmy użyć smoking. To smoke tutaj byłoby niepoprawnie. A oto zasada trzecia. Po niektórych przymiotnikach używamy infinitive. I tak po ready, gotowy. Are you ready to go? Jesteś gotowy czy gotowa do wyjścia? A także po proud, dumny. I am proud to be a teacher. Jestem dumna, że jestem nauczycielką. A także po kind, miły, życzliwy. It's kind of you to help. Miło z twojej strony, że pomagasz. Czyli jeszcze raz, podsumujmy je. Zasada pierwsza. Oba gerund i infinitive mogą być podmiotem w zdaniu i stać na początku. Gerund brzmi bardziej naturalnie w mowie potocznej, ale są trzy sytuacje, gdy najczęściej użyjemy infinitive i brzmi on lepiej. A mianowicie, gdy podajemy instrukcję, gdy tłumaczymy drogę oraz gdy podajemy definicję słownikową. Zasada druga. Gerund użyjemy po przyimkach, czyli tych małych słówkach takich jak in, on, at i tak dalej. A zasada trzecia mówi, że infinitive użyjemy po niektórych przymiotnikach, na przykład po takich jak ready, proud czy kind, ale lista jest znacznie dłuższa. A teraz przechodzimy do najważniejszej części naszej lekcji. I tak, gdy w języku angielskim jeden czasownik stoi obok drugiego, to ten drugi czasownik występuje w formie albo gerund, albo infinitive. A wszystko zależy od tego pierwszego czasownika, który dyktuje nam, czy użyć gerund czy infinitive. Niestety nie ma na to jasnych zasad i zwyczajnie trzeba zapamiętać, po których czasownikach którego użyć. Aby Ci to ułatwić, przygotowałam 5 list z tymi czasownikami i jeśli się ich nauczysz, to bez problemu zaczniesz poprawnie używać gerund oraz infinitive. Te listy są również w dokumencie PDF, a link do niego jest w opisie. I oto nasza pierwsza lista i po tych czasownikach zawsze użyjemy gerund. Na przykład po suggest, proponować. She suggested meeting earlier. Zaproponowała spotkanie wcześniej. Consider, rozważać. We are considering moving to Spain. Rozważamy przeprowadzkę do Hiszpanii. Avoid, unikać. He avoids talking about his past. Unika rozmów o swojej przeszłości. I jeszcze jeden. Risk, ryzykować. Don't risk losing everything. Nie ryzykuj utraty wszystkiego. A teraz spójrzmy na listę drugą i tutaj mamy czasowniki, po których zawsze używamy infinitive. Popatrzmy na kilka z nich.
Agree, zgadzać się. They agreed to meet at 5 p.m. Zgodzili się spotkać o 17. Refuse, odmawiać. She refused to answer. Odmówiła odpowiedzi. Hope, mieć nadzieję. I hope to see you soon. Mam nadzieję zobaczyć cię wkrótce. Decide, zdecydować. I decided to stay at home. Zdecydowałam zostać w domu. I może jeszcze jeden. Seem, wydawać się. She seems to be happy. Wydaje się być szczęśliwa. A oto nasza trzecia lista, która zawiera czasowniki, po których idzie osoba, a dopiero za nimi idzie infinitive. Popatrzmy i zacznijmy od tell, powiedzieć. She told me to wait. Powiedziała, żeby poczekać. Jak widzisz, po told stoi osoba, me. I dopiero po niej idzie infinitive. I tak samo jest w pozostałych przykładach. Popatrzmy. Advise, doradzać. The doctor advised him to rest. Lekarz poradził mu odpoczynek. Force, zmuszać. They forced us to leave. Zmusili nas do wyjścia. Oraz teach, uczyć. My dad taught me to swim. Tata nauczył mnie pływać. Lista czwarta to czasowniki, po których możemy użyć zarówno gerund, jak i infinitive. I znaczenie zdania nie zmienia się lub zmienia się bardzo nieznacznie. Popatrzmy. Start to zaczynać i możemy powiedzieć it started raining, a także it started to rain. I oba przetłumaczymy zaczęło padać. Prefer to woleć. I prefer walking, a także I prefer to walk. I oba przetłumaczymy wolę iść pieszo. A continue oznacza kontynuować. He continued working, a także he continued to work. Kontynuował pracę. Ale uwaga, ważna zasada. Zwykle nie używamy formy gerund po czasownikach z końcówką ing, czyli na przykład po czasownikach w czasie present continuous. I dlatego mówimy I am starting to feel hungry. Zaczynam się robić głodny, zamiast I am starting feeling hungry. Tak nie mówimy, to nie jest poprawnie. Czyli gdy budujemy zdanie w czasie continuous, a jak wiemy, czasowniki w czasach continuous przybierają końcówkę ing, to pomimo, że będą to czasowniki z naszej listy, to będziemy unikać użycia formy gerund. Ale jak widzisz, większość z tych czasowników to czasowniki statyczne, które i tak nie występują w czasach continuous.
I przechodzimy już do naszej piątej listy, na której znajdują się czasowniki, które możemy użyć i z gerund, a także i z infinitive. Lecz znaczenie zdań tu się zupełnie zmienia. Popatrzmy na nie i zaczynamy od try. Try z gerund oznacza eksperymentować, próbować czegoś jako metodę. I oto przykład zdania. I tried taking paracetamol, but my headache didn't go away. Spróbowałam wziąć paracetamol, ale ból głowy nie ustąpił. Czyli bierzemy paracetamol, testujemy, czy zadziała na ból, ale niestety nie pomogło, nie zadziałało. Natomiast try z infinitive oznacza zupełnie coś innego. Oznacza starać się wkładać w coś wysiłek, w zrobienie czegoś. Popatrzmy na przykład. I tried to reach the top shelf, but I was too short. Próbowałam dosięgnąć górnej półki, ale byłam za niska. I tutaj chodziło o samo dosięgnięcie. Staracie się, wyciągacie rękę, ale się nie udało. Czyli try z gerund mówi o testowaniu, a try z infinitive o próbie i wysiłku. Następny mamy stop. Stop z gerund oznacza przestać coś robić, zakończyć jakąś czynność. He stopped smoking. Przestał palić. Rzucił palenie, nie robi już tego. A stop z infinitive oznacza zatrzymać się, żeby coś zrobić. He stopped to smoke a cigarette. Czyli on się zatrzymał, żeby sobie zapalić. Szedł i się zatrzymał, czy jechał i się zatrzymał. Czyli jak widzicie, całkowicie dwa różne znaczenia. Popatrzmy na remember i tutaj też jest spora różnica w znaczeniu. Remember z gerund to pamiętać o czymś, co już się wydarzyło, o przeszłości. Wspominamy, co było w przeszłości. I remember meeting him at the party. Pamiętam, że spotkałam go na imprezie. To się już wydarzyło, to jest przeszłość. Natomiast remember z infinitive mówi bardziej o przyszłości, o tym, żeby pamiętać, żeby coś zrobić w przyszłości. I możemy komuś powiedzieć remember to call me. Pamiętaj, żeby do mnie zadzwonić. Później, w przyszłości. Z czasownikiem forget jest bardzo podobnie. Forget z gerund to zapomnieć o czymś, co już się wydarzyło. Kiedy mówimy o wspomnieniach, wspominamy coś z przeszłości. I'll never forget visiting Paris. Nigdy nie zapomnę wizyty w Paryżu. Wspominam. Natomiast forget z infinitive to zapomnieć coś zrobić, zapomnieć o jakiejś rutynowej czynności. I forgot to buy coffee. Zapomniałam kupić kawę. Zapomniałam o swoim obowiązku. I już ostatni czasownik na dziś to need. Need z gerund użyjemy, gdy coś wymaga zrobienia. Jest to forma pasywna.
The car needs washing. Samochód wymaga umycia. Trzeba umyć samochód. Natomiast need z infinitive użyjemy, gdy chcemy powiedzieć, że ktoś musi coś zrobić. I jest to forma aktywna. I need to wash the car. Muszę umyć samochód. I to tyle na dziś. Te zasady oraz wszystkie listy są w dokumencie PDF, do którego link znajdziesz w opisie pod spodem. Znajdziesz tam również ćwiczenia, które zachęcam zrobić. One bardzo pomogą Ci je przećwiczyć i zapamiętać. A gdy różnica pomiędzy infinitive oraz gerund wciąż nie jest dla Ciebie do końca jasna, to zachęcam kliknąć na ten oto odcinek, który nagrałam już jakiś czas temu. A ja Ci bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za chwilę. Bye!